Żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz.
Pomyśl życzenie, no dmuchaj.
No.
Brawo. Brawo.
Oni mieli szczęście i my też.
Aha, zaskoczyli was czymś?
Tak.
Czym?
Szybkością.
Stasiek, masz browca!
Piwo? Ja nie piję. Spróbuję przepłynąć cały basen? Tak sobie. Soli się nie, Soli się bała i przychodziła do domu, to... Był ten Chińczyk? Mamuś był? I jak zatańczył? Siemka. Ale co? Chińczyk się całuje.
Ma skrzydełka kolorowe, malutki.
Bocia, y, znaczy papuga, plecak, bułka, y, spaghetti, kaczka,
Nie Tak.
Owad.
Owad.
Osa,
Do tablicy, do malowania, białe.
y, tablica. Okulary. Bieda krzyczy pan Hilary, gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał. Maca szlafrok, palto maca. Skandal krzyczy, nie do wiary. Ktoś mi ukradł okulary. Ojczyzna. Ojczyzna nasza to wieś i miasto. I las, co szumi piosenka o zmroku. Oblak i słońce, co świeci jasno. Zboże, co w polu rośnie wysoko. Ojczyzna nasza to szkoła. To pod kanapą na kanapie. Wszędzie szuka, parska, sapie. Już podłogę y, y, szuka w, y, szpera w piecu i w kominie.
Co robisz?
Piszę.
Co?
Kaligrafię. Zrobiłem dwadzieścia dwie strony, a mam trzydzieści dwie.
Szlaczki? E, to dopiero pierwsza część. Już to robisz od jakichś czterech miesięcy.
Powiedz, gdzie chcesz jechać. Nagrywa się, mów.
Do domu.
Ale jakiego?
Zielonego.
Z czerwonym dachem bez numeru.
Jakie duchy?
Bastek!
Dobra, teraz filmujemy, nie patrz. Powiedz, co się stało lepiej dzisiaj.
Bastek, powiedz dziadkowi, co się stało.
I pokażemy tą wargę straszną. Och jej, pokaż, pokaż. Ale się zagoi, zanim przyjedziemy do Polski, prawda?
Trzymaj.
Co? Sebastian, ty robisz normalną twarz.
O, dłuższą zupę.
Chcesz tu spać? No to śpi. Ale tu, Bastek, co ty robisz? Gdzie ty chcesz spać? No to śpi. Ała, ała. Bastek, nie ko...
My jesteśmy tutaj ironicznie.
E A Sports. It's in the game.
Dobra, wracam. Co robisz?
Laurkę dla babci. Jeszcze. Halo?
Na temat... E... Sądzisz o tej rybie? Ile daliś? Pozdrow kogoś.
Pozdrawiam mamę, tatę, dziadków, drugich dziadków. Nie chce mi się.
Co?
Zabierzemy żurek stąd, bo żurek jest przegenialny i tyle.
Proszę. No ten na plecach już mamy.
Hmm.
Z tej strony.
Nie.
O ten wyżej. O ten.
Wypierniczać! A, siku, siku!
Trzymaj.
Na materacu gram sobie w piłkę. Nie wiem, ile można tutaj drinków.
No to tu nic nie można.
A ja już sobie tutaj piję. I można się poślizgnąć.
A właśnie.
I można się poślizgnąć, to jest dozwolone. I tam jeszcze można się po tym kąpać. Mamo! Wszystkie baseny są do osiemnastej.
Mhm. Czyli chyba już musimy iść.
Wszystkie baseny są do osiemnastej. Sto sztuczne? Co?
Tele...
Kurde, dwa tylko! Parada, a to były sztucznie ognie!
No, sztuczne! Dwusto!
No to trzeba było próbować.